W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Karol Nawrocki nowym prezydentem Polski. Głosowało na niego blisko 51% uprawnionych. Na Rafała Trzaskowskiego nieco ponad 49% głosujących. Jak wynika z danych zebranych przez Państwową Komisję Wyborczą, Rafał Trzaskowski, kandydat Koalicji Obywatelskiej, otrzymał w Poznaniu blisko 73% głosów. Na Karola Nawrockiego w stolicy Wielkopolski głosowało ponad 27,2% wyborców. Policjanci przy udziale świadków złapali kierowcę, który na Starołęce spowodował kolizję i uciekł. Podczas sprawdzania okazało się, że kierowca jest pijany i ma dożywotni zakaz prowadzenia samochodów. 35-latek został zatrzymany. Grozi mu do 5 lat więzienia.
Po raz piąty rowerzyści z Poznania rozpoczęli miesięczną rywalizację z uczestnikami z innych miast. 1 czerwca wystartował wyścig o Puchar Rowerowej Stolicy Polski. Cykliści kręcący kilometry w zeszłym roku dla stolicy Wielkopolski pokonali ponad 417 tysięcy kilometrów.
Lech Poznań monitoruje sytuację kilku swoich wychowanków. W gronie potencjalnych powrotów na Bułgarską znajduje się Robert Gumny, przyznał Tomasz Rząsa, dyrektor sportowy Lecha Poznań.